Czy gastronomia to dobry biznes? Powiecie, co ty, kołtyś, warszawski inwestorze, możesz wiedzieć o gastronomii? No i tu cię zdziwię, dlatego że całe moje dzieciństwo spędziłem w gastronomii. Zaraz po zmianach ustrojowych w 1989 roku, więc ja miałem 12 lat, moi rodzice zaczęli prowadzić cukiernię, a potem ciastkarnię i piekarnię. W związku z tym całe dzieciństwo spędziłem biegając po ciastkarni, po piekarni i w wolnym czasie sprzedając w kawiarni moich rodziców produkty. Więc na temat branży, a w międzyczasie była tam sprzedaż lodów, sprzedaż jedzenia, wiecie, hamburgery, zapiekanki, hot dogi, to co się wtedy sprzedawało. W Lublinie, słuchajcie, kochani, ulica 3 Maja, 3 Maja 8. I jakby miałem możliwość obejrzenia tego z bliska. Potem po latach mój znajomy napisał do mnie, że myśli o tym, żeby odejść z Narodów Zjednoczonych, tam gdzie pracował, United Nations, i na Florydzie, on już tam mieszkał wtedy, otworzyć biznes, a właściwie kupić na takim portalu, ja nawet nie wiem, czy on dzisiaj istnieje, bizbuysell.com, kupić biznes gastronomiczny, tak? No i tam, i pamiętam tą rozmowę, gdzie mówię, słuchaj, ale idź na tydzień do pracy w takim miejscu za darmo, popracuj przez tydzień, zobacz, jak pracuje właściciel tego, <laughs> potem podejmiesz decyzję, czy nadal chcesz to robić. Skrócę wam, przyspoileruję, nie zdecydował się na biznes gastronomiczny. Na gastronomii można dobrze zarobić, ale, i to ale jest kluczowe. Po pierwsze, musisz pamiętać, że to jednak w dużej mierze jest biznes właścicielski. To znaczy, zwłaszcza wtedy, kiedy zaczynasz, kiedy tworzysz, to wymaga olbrzymiego twojego zaangażowania i pilnowania biznesu. Miną długie lata, nim stworzysz z tego system na miarę tych największych systemów sprzedaży jedzenia, żeby nie promować tu żadnego, a być może nigdy nie stworzysz, chociaż życzę Ci, żeby tak było, i będziesz mógł zacząć odcinać kupony. Natomiast na początku to jest praca niewyjęte, nawet jeżeli to jest restauracja otwarta od godziny 12 do 20, to dla Ciebie jest to praca 16-godzinna. Szalenie właścicielski biznes, biznes, w którym musisz pilnować ludzi. To ciągle jest cash biznes, co powoduje, że jak nie pilnujesz, to cię to kosztuje.
Wiecie co, ja vis-a-vis biura obserwowałem przez chyba 2 lata przesympatycznych młodych ludzi, bardzo fajnych zresztą, którzy prowadzili taki fajny koncept kawiarni, pączkarni. No i niestety jakby ten koncept padł. Ja tu nie chcę oceniać, bo się znamy jakby dlaczego i tak dalej. Padł, bo to nie jest jakby istotne. Czy też może zróbmy tak, podjęli decyzję, że rezygnują. Natomiast no, to była cholernie ciężka praca. No, mnie się zdarza przyjechać do biura na godzinę 7 rano, oni już byli, tak? <laughs> Ja wychodziłem o godzinie 20, oni jeszcze byli. To jest ciężka praca, a podejście na zasadzie to się zatrudni ludzi i się zrobi i tak dalej, no tak sobie działa. No. Chyba z rok temu jeden z pośredników Inwestorius, czy dwóch, jeden odszedł wcześniej, drugi działając jeszcze, no ale założyli tam kebab wegański, tak? No i jakby co, no. Już we trzech, już nie są wspólnikami, tam chyba jeden został w tym wszystkim. Biznes miał być świetny, miało fajnie iść. Ja znowu nie chcę tego oceniać, życzę im jakby dobrze, no ale na koniec okazało się, że jednak nieruchomości to lepszy biznes. Chociaż chyba z 2 czy 3 punkty już zdążyli otworzyć do tego czasu. To jest bardzo, bardzo biznes nieodporny na różnego, przepraszam Was najmocniej, to jest biznes bardzo nieodporny na różnego rodzaju zawirowania. Ja już nie mówię o tej całej sytuacji pandemicznej. To jest biznes, który w dużej mierze opiera się na ludziach, tak? Czyli na umiejętności zarządzania zespołem, na umiejętności motywowania, żeby to doświadczenie, ten customer experience był na odpowiednim poziomie, czyli to doświadczenie klienta, który przychodzi do ciebie. Poza tym takim bardzo ważnym elementem jest to, że zmieniają się gusta. To, co dzisiaj działa, nie musi działać już nawet za pół roku czy za rok, a ty adaptując lokal, tak, załóżmy, że ten lokal wynajmujesz, tak, no i pewnie najlepszym pomysłem jest wynajem od miasta, przynajmniej w Warszawie, bo te stawki są lepsze do uzyskania niż wynajem komercyjny. I zresztą powiedzmy sobie szczerze, 90% czy 80% ciekawych lokali ma miasto w dobrych lokalizacjach, więc lepiej tutaj zainteresować się tymi przetargami. Nie wiem, jak jest w innych miastach, niespecjalnie mnie to interesowało, no ale musisz zaadaptować ten lokal i robisz to na własny koszt, no, z taką myślą, że to się będzie jednak lata zwracało. No a co jeżeli zmieni się moda, zamkną ci możliwość prowadzenia biznesu. To jest to, czego doświadczyło wiele restauracji, gdzie część w COVID-zie, tak, gdzie część szybko przeszła na ten model dostaw, tak? A część sobie absolutnie z tym nie poradziła, tak? Bo to jedzenie, no, bo pewien typ jedzenia, ludzie też przychodzą do części restauracji po klimat, a to samo danie spakowane do pojemników z bambusa, tych ekologicznych powiedzmy, czy papierowych, no już nie wygląda tak samo, no. I tyle, i to boli. Także ja wiem, że jak się idzie do knajpy w piątek albo w sobotę i widzi się tłumy, no to brzmi to jako świetny biznes. To jest trochę jakby na podstawie tego, że idziecie do klubu piątek, sobota, mówicie wow, tłumy. Zobacz, jak ten klub wygląda w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, chyba że w środę jest latino. Nie wiem, nie jestem fanem tego typu biznesu, tak? No ale jednak pamiętaj, że rachunki płacisz przez cały czas, a to, że jest więcej osób piątek wieczorem i sobota, to jeszcze może nie być wystarczające do tego, żeby zarobić na rachunki. Więc gastro to jest jeden z takich biznesów, który nigdy nie chciałem mieć, nigdy mnie nie ciągnął. Już nie mówiąc o tym, że ta cała logistyka dostaw, rzeczy się psują, 150 różnych, przesadziłem chyba tylko o setkę, instytucji od sanepidów, które mogą cię kontrolować, sprawdzać, tych wyzwań, które może się wydarzyć, tak? Ktoś czegoś nie dopilnuje, pojawi się zatrucie i masz lokal zamknięty. Pamiętam, kiedyś był taki lokal, do którego często zabierałem Amerykanów, którzy tutaj przyjeżdżali do mnie w celach biznesowych na polską kuchnię. Niedaleko, a może zostawmy gdzie, bo to jeden z kilku takich topowych lokali. No i potem jakoś tak się zdarzyło, że się salmonella tam pojawiła. No, najpierw zamknęli na 2 tygodnie, no ale nie wiem, pewnie tylko na chwilę, ale ja już tam nie wróciłem, tak? Więc jest wiele takich wyzwań. Oczywiście na pewno na tym kanale jest wiele osób, które dobrze zarabiają na gastro. Niech każdy robi to, co lubi. Moim zdaniem to jest ciężki kawałek chleba taki biznes, zwłaszcza na początku, zwłaszcza wtedy jakby nie rozmawiajmy o wielkich sieciach, które działają od lat, mają całkiem inne przewagi skali, które są nieosiągalne dla pojedynczych inwestorów. Dzięki za dzisiaj. Jeżeli to nagranie uważasz za wartościowe, to wiadomo, co zrobić. Komentarz taktyczny pod spodem, a ja walczę z wjazdem przez tą bramę do biura. Dziękuję bardzo.